No co? Przeszliśmy, kurwa, no i...
To jest.
Dobra, pytanko. Czemu to stanęło portal w miejscu, e, takie... Czekaj, czekaj, wait, what the fuck is this?
Ja nie wiem.
E, e, czekaj, wait, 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 wait.
Gdzie my jesteśmy?
Wait, co ja mogę tak robić? Halo, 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 to nie Minecraft, halo, co jest? To jest Minecraft, kurwa, to co?
Halo?
Dobry.
To jest.
Widzieliście coś taka, bo ja i szukam sztośko.
Czekaj, bo mnie bardzo boli łeb.
No to chyba też, takie pytanko.
Też mnie bardzo boli.
My jesteśmy, jesteśmy z... Kurwa, jestem futrzakiem jestem, to ja wiem, a co my sobie kopią mnie? Nie to masz mi to pierwsze. Ale zmniejsza. Co się tu od, od, od Janie Pawła?
Przecież przy, jeszcze przed chwilą dziesięć sekund temu byliśmy w domu.
dziesięć minut temu byliśmy, dziesięć sekund byliśmy sobie w normalnym Minecrafcie. Powiem tak, byliśmy w normalnym Minecrafcie, a nie teraz.
Ja tylko coś w szafie szukałem.
Właśnie nie wiem po co.
Co?
Właśnie nie wiem po co, wiesz?
Ja się pytam, dlaczego bloki portalu są na wodzie. Ale nie wnikam.
No coś nie wnikam, dobra, chodźmy obczajmy to, co się tu dzieje. Szczerze. A tu nie co się wchodzi, czekaj, bo tu się coś tu... O nie, czekaj, tutaj? Nie? To ja nie wiem, ja... Dziury w kurę, co to jest, czekaj.
Ja w Minecrafta nie grałem.
Czekaj, ja, ja trochę... Ja, ja trochę wiem, co się, jak to, co się z tym je, ale... Ech. Dobra, dobra. Up. Niebieskie bloki, które nie... Czemu ten blok... Czemu deski nie... Te deski są niebieskie? Od kiedy? Od kiedy są deski? A nie, to są te niebieskie deski, a to nie, dobra, sorry. Co do chu... Kręca. Eee...
Gdzie my jesteśmy?
Ja to...
Ej, bo nas chyba z, za ogony wytargali. Ej, bo nas chyba za, za ogony wytargali.
Powiem tak, czemu to łóżko...
Naszego domu.
Co się to... Coś jest?
Uśpili.
Co się tu... Co to, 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 to jest?
Co jest?
Czekaj, chodź tutaj. O, opa! O Jezus, dobra. Chodź za mną, obczajmy co to jest, bo to, to coś ciekawe tutaj to jest. Co to do Jana Pla... Co? Byliśmy w Minecrafcie, teraz gdzie jesteśmy? Co to, co to znowu za co to, to, to jest? Ech, ja zawsze nie mam bloków, jak zawsze.
Padłem.
Gdzieś ty spadł? Czekaj, cię znajdę, czekaj! Czekaj, musiałem się znaleźć, czekaj. Gdzieś ty jest? No to z drugiej strony jesteś, czekaj. Gdzieś ty jest?
Na dole!
A tu jesteś! Czekaj, lecę. O Jezu! O Jezus, dobra, parkury. <laughs> Dobra, chodźmy to zobaczymy tutaj. Dobry. O Jezus, ja, co to za... Co to jest? Czekaj, to jest... Gdzie to, gdzie to jest?
Jakie piękne ciasto.
Takie pytanko, czemu to ciasto jest w środku puste?
Czekaj, czekaj.
<laughs> Ej, co jest? Gdzie my kurde, gdzie my kurde wylądowaliśmy? Halo. Co?
Chcesz, chcesz być pan świadkiem tego, jak zjem ciasto?
Dawaj.
Patrz. No, no, no.
Dobra. Zobaczmy, co tu mam ciekawego jeszcze.
Zjadłem.
Szczerze. Jakby tu czasem tylko zos- te płotki mi się nie podobają, ale okej, chodźmy. Zobaczmy coś dalej, chodź. Chodź, musimy to przejść tam jest, bo ten cały do portalu wracać, bo to jak znowu nas gdzieś wypawi gdzieś indziej, albo do F NAFa, to szczerze mi się nie zdziwi, wiesz? Chodźmy. O, o Jezus. Dobra. Kurde, jeszcze po bekaniu, jeszcze beka mnie po, po podróży, Jezus Maria. Pamiętaj, ja nie wiem co to jest. Jezus, co to jest za budynki.
Mówiłem ci, że...
Co?
Mówiłem ci, że, że za dużo tych Cheetosów pan zjadłeś.
Chyba ty zjadłeś, ja tak poleciałem z... A nie, sorry, my we dwójkę zjedliśmy, sorry, my we dwójkę zjedli. My we dwójkę zjedliśmy, teraz sobie skojarzyłem się, czekaj. Pytanko, ja mam coś się też wy, wytegować, co nie? Co z...
To chyba, to chyba, to chyba moje doładowanie. Ej, to chyba moje doładowanie nas tak dziwnie zrobiło.
Mogłeś tych chipsów nie kupować, wiesz? Mogłeś tych chipsów nie kupować, wiesz o tym, że mogłeś tego nie kupować, to nas po prostu nie było, a że kupiliśmy, to ryzykowaliśmy.
Kubańczyka kupiłem.
Dobra, mniejsza z tym, trzeba coś jakoś wydostać.
Kubańczyk był fajny.
Teraz pytanko, teraz, teraz to wdupiliśmy obydwa i teraz musimy stąd wydostać się.
Czekaj.
Co?
Czekaj, dobra, muszę się stać trybem Jezusa. O, Dorime, nie mogę przejść.
Czekaj.
O, parkuj.
<laughs> Powiem tak, musimy się, musimy coś się wydostać. Zjedliśmy we dwójkę, teraz teraz się są... O nie, ciemnosiery. A czego w tym grze nie mam pochodni? Jezus Maria! Ciemność widzę. Czekaj. Dobra, trzeba się sobie jakoś wydostać, to po pierwsze. Trzeba się sobie jakoś wydostać. Yy, co za zacząć? Chodź do, mój bracie, chodź.
Ale mnie boli łeb.
Mogliśmy tych... Hopie, wylądowaliśmy w Minecrafcie takim jeszcze takim, a jak my wylądujemy w normalnym Minecrafcie, to ja nie wiem, szczerze.
Jak ci się oczy, jak ci się, jak ci się oczy świecą.
A tobie to co? Tak samo świecą jak choinka. To jest kopalnia, chodź.
Nieprawda.
To ci się świecą, to my się jedną, jednej, jednego jakby się wygluli, tylko w innym kolorze jesteście, ja jestem inny. To, je, to jedna sprawa, ale dobra. Wiesz co z tym? Gdzie my wyszliśmy, halo? Tylko pelek. Czekaj, czekaj, trzeba łączyć fakty, gdzie my w ogóle jesteśmy.
Jesteśmy Jezusami.
Wow.
Bo ja
Popatrzcie na wodę! Mnie coś tu już nie pasi.
Jeżeli chodzi... Posłuchaj.
To.
Jeżeli chodziliśmy po wodzie, to albo jesteśmy Jezusami, albo to jest lód.
To jest kurde lód, no kurde zima zaczyna się, no to czym się dziwisz?
Nie wiem.
Zima się zaczyna, kurde chłopie.
Ale jest jeszcze jesień. Dlaczego? Czekaj, dlaczego tam jest pokój do Knesa? Tam jest miejsce do Knesa, się pytam.
Gdzie kurwa? Gdzie?
No tam.
Chodź, chodźmy obczaić, chodźmy obczaić.
Nie, czym drzewa? To są wiśniowe drzewa! To są wisienki. Czekaj.
To jem.
A to takiego, jakiego szyszkę jakąś wziąłem. Nie, szyszkę, kurde, co ja zajmuję. Kurde.
Czekaj.
Mm.
Jeżeli, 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 posłuchaj, jeżeli to jest wata cukrowa, to będzie, to zjem.
Słonecznik dobry.
<clears throat> Zjadłem.
To se wcinaj, ja zobcza... Nie całego drzewa, dobra. Rób co chcesz, ja na samą górę zobaczyć. Co tu jest? Czekaj. Kurde, Minecraft, czemu ja muszę być na Minecrafcie, Minecrafcie, który nie mogę skakać. O Jezu, zimno, kurwa, Jezu, sorry, a co ja rekla już. Dobra. E, co jest do chu... Co jest? Ej, zjadaczu, chodź tu! Gdzieś znowu polazł. No, czaki mi się nie odłem. <laughs> Dobra, ej, gdzie to on jest? Bracie, gdzieś ty jest? Bracie, where are you? A tu jesteś. Słuchaj, Jezusie, chodź, mam, mam coś ciekawego do pokazania. Chodź, chodź. Chodzisz.
Boli.
Chodź.
Boli. Czekaj, bo boli.
A co cię boli?
Boli.
Brzuch? Mo
Czekaj, spójrz mi w oczy.
no.
Czy coś... Czuję, czuję jakby coś mi się dziwnego z oczami działo.
Ty no szczerze?
To, co się dzieje, bo ja nie widzę.
Kolory ci się zmieniają.
Jak to?
A to zostań przy jednych oczach, bo tutaj mieliśmy jedno, jednolicznie, jak się kolor zmieniają, to się już dziwnie zaczynam. Chodź. Więc z tym czasem, tym szybciej stąd wyjdziemy, tym szybciej stąd, no, wiadomo, uciekniemy. Więc e, postarajmy się stąd, jak najszybciej stąd wyjść. Uuu, zimno, kurde. Nie bieg kakać po, po jakichś zimach. O! Chodź, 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 zimno, zimno, o Jezus. Chodzisz. Kurde, bracie, chcę stąd wyjść czy nie? Chcę stąd wyjść.
Jestem taki niski. Czemu jestem taki niski?
Dobra, chodźmy stąd szybciej, bo trzeba znaleźć jakiś inny portal, chodź. O, jakiś japoński, chodź.
Bo to drzewo chyba coś mi zrobiło.
Mogłeś tego nie jeść. Dobra.
Ej, a dlaczego ty jesteś pan taki wysoki?
Czy jakaś skrzynka, skrzynka.
Ile, ile ty masz wzrostu?
osiemdziesiąt osiem. Czekaj, czekaj, czekaj. O, skrzynka, czekaj. Eee... Aha, mam tylko bloki, tylko tego. Obsydianu. Dobra, wiem co zrobić, dobra. Eee, chodź. Trzeba się stąd jakoś wydostać. Żeby bloków starczyło ile ja chcę.
Chyba Chyba się chyba zmniejszam.
Dobra, czekaj. Raz, dwa.
Ej.
Czekaj! Pomogę ci, czekaj, muszę to, żeby stąd, żebym stąd uciec. Kurde! Chłopie, czekaj, bo jeszcze bloki. Gdzieś ty jest?
Ja, pomóż.
Jezu, jakiś malutki jest. Czekaj. Czekaj, odsuń się, odsuń się, odsuń się na drugi blok. Odsuń się na drugi blok, bo skąd...
Czekaj, czekaj.
Aj! Okej. Dobra, trzeba sobie jakoś radzić. O, fuck. Eee... Jezus, brakuje bloków. Czekaj. Mam pomysł, dobra, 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 dobra. Proszę to może udać. Jest, dobra. Jest poza gotowy. Zaraz coś jeszcze więcej było. Jakieś krzesiwo czy coś. Czekaj, gdzie to było teraz? Kurde, jak chcę, czekaj. Ja pi... Chodź, mam krzesiwo, chodź, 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 chodź. Chodź, mały jeszcze, chodź, musimy stąd uciekać. Ła, wkład, ładujmy się stąd, bo... Ładuj się, nie gadaj.